I've been staring at it for days, and the Krauts in that damn town on the horizon were staring right back at us. We all knew that no matter how bad the fighting was, when we got to Carentan, it would be worse. With only seven of us left, I'm trying not to ask myself how many more will die today. I guess no one ever said war would be easy. If they had, there would probably be a lot more wars.
Baker, we gotta clear this city. I got another squad coming in south of you. They're hurt worse than you guys, so I'll be assaulting with them.
How many Krauts?
Uh, whatever's left. We're not too sure. I trust you, Baker. Let's go, Leggett.
His pep talks aren't as peppy as they used to be.
Cześć, z tej strony Typowy Gracz po trzydziestce, a oto dziesiąty odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Brothers in Arms Road to Hill thirty, oczywiście w wersji na P C. A więc jesteśmy już w Carentan, a w zasadzie na jego przedmieściach. No i cóż, rozdysponujmy rozkazy między nasze dwie tutaj drużyny. Okej, mamy już karabin M G czterdzieści dwa, więc panowie, lepiej się ukryjcie, a my sobie tutaj jego oflankujemy.
Double time!
O kurczę. No dobra, to nie było zbytnio mądre, ale za to skuteczne. Niestety trochę się przestraszyłem tego, że oprócz tego karabinu maszynowego gdzieś może być jeszcze jeden i nas tutaj może wziąć w ogień krzyżowy, no ale to było tylko i wyłącznie moje wyobrażenie. On jeszcze tutaj żyje, zobaczcie. Dobra, tutaj ktoś leży i to chyba jest nasz. Tak jest, bo widzę, że tam jest karabin B A R. Najpierw wystańcie sobie tutaj pod tym płotem, będziecie mieli widok na to wszystko. Czy zaraz mi tutaj ktoś nie wyskoczy? A nie, to są moi, dobra. No i dobra, zobaczmy tego bidoka. Ok, mamy Thompsona, mamy M jeden Garanda. Słuchajcie, M jeden Garanda wymienię sobie właśnie na B A R. Myślę, że to będzie lepsza opcja, jeśli chodzi o hmm, szybkostrzelność na pewno. Ponieważ jeśli chodzi o amunicję, to raczej tutaj um, jesteśmy na tym samym poziomie jakości. Po prostu tutaj mamy automat, a tam nie przy e, Garandzie. Dobra, tutaj mamy e, z prawej strony oraz od przodu przeciwników. Próbują nas wziąć w kleszcze.
Red! I need you over there! Got it. Corian! Take them out!
Tam odfrunął chłopak. No cóż, podrzucili mu granat i bardzo dobrze.
Understood.
Właśnie na to trzeba y, często, gęsto liczyć, jeśli chodzi o wsparcie y, własnej drużyny. Oj, żeby tutaj nie było karabinu maszynowego, bo te worki z piaskiem są tak ustawione. Ależ pięknie, słuchajcie, ten B A R naprawdę mi się podoba w tej grze. Jak rzadko, ponieważ gdzieś tam czy w Call of Duty, czy w Medal of Honor była to broń, którą raczej, której unikałem. Natomiast właśnie tutaj w... O cholera. W Brothers in Arms jak najbardziej polecam. No ale najbardziej chyba skuteczną bronią, jeśli chodzi o ilość strzałów oddanych do celu, a mm, konieczność oddania strzałów, żeby kogoś pokonać, to jest oczywiście tutaj tak zwany stosunek <laughs> ceny do jakości, można powiedzieć. To jest Kar dziewięćdziesiąt osiem K, niemiecki karabin powtarzalny. Dobra, to nie ma sensu. Ale mnie, słuchajcie, tutaj on przeżegnał. No ale dobra. Na razie wyświetlamy się na pomarańczowo.
Red! Base of fire! Corian! Heavy base of fire! There!
Rozkazy rozdysponowane. No i właśnie, wychylił się. Dzięki temu my mogliśmy tutaj, o, chociażby właśnie w tym momencie także jego zdjąć. Teraz wszystkie drużyny, proszę skupić ogień na tym oddziale. To M P czterdzieści, słuchajcie, czy to M P czterdzieści, czy to może to już jest S T G czterdzieści cztery. Naprawdę tutaj um, nieźle potrafi zadać obrażeń. Teraz tak, tu raczej już nikogo więcej nie będzie, więc jeszcze tylko się rozejrzę, żeby chłopaków dobrze... O właśnie, mamy to tam, tam kogoś. Ale oni są dosyć daleko, przydałby się karabin snajperski. Znajdź Panzerfaust, aby go użyć przeciwko czołgowi. Kurczę, dobra, będzie czołg. Hmm. Tak się zastanawiam, gdzie by tutaj ich postawić. Chyba będzie najlepiej, jak pod ten płot pójdą. Dobra, mamy czołg. Niestety ten czołg zbliża się do nas. O, tutaj są skrzynki. A to oznacza tylko jedno, że tutaj mamy Panzerfausta. Kurczę, on tutaj już wyjechał. No nie, słuchajcie. Bierz ten Panzerfaust. Jezus Maria. To się może nie udać, słuchajcie. On już jest w moją stronę skierowany.
O rany. No ile muszę w niego wpakować tego? Ja wiem, że on stoi przodem do mnie, gdzie ma naj, najgrubszy pancerz, ale... Ajejku, dobra. No ładnie, ja już jestem na czerwono. Kurczę, jeszcze się trzyma, no. No i trudno. E, musimy trochę podejść do tego inaczej. On nam wyjedzie z tej prawej strony. Dobra, chłopaki tutaj już są. On nam stamtąd wyjedzie, więc przygotujmy się, biegnijmy po tego Panzerfausta. I może już go z daleka będę mógł e, zacząć ostrzeliwać, żeby on nawet nie próbował tutaj podjechać. O, właśnie o to mi chodzi. Trzeba tylko dobrać trajektorię. Dos- dostał, um, bo wystrzeliwany Panzerfaust, jak w rzeczywistości, no słuchajcie, <laughs> opada, z, z im dalej leci, tym e, jego opad jest, e, pocisku samego jest coraz większy. Po prostu fizyka i fajnie, że twórcy to tutaj zaimplementowali, a nie tak jak w większości gier leci i mógłby tak naprawdę na sam koniec świata polecieć. Więc zauważcie, że teraz mam szansę po prostu się tutaj poprawić. I trzeba wyczekać, kiedy on odda rzeczywiście ten strzał. Bo zanim z powrotem załaduję, to ja mam właśnie ten moment na to, żeby się ukryć, wycelować. O właśnie. Kurczę, jeszcze się trzyma. No ale dobra, wiemy doskonale, przodem do nas ustawiony. Dobra, dostał. Pięknie. Teraz tak, zająć się trzeba mm, tamtą ekipą. Dobra, strzelajcie w ich stronę. Wy także przykryjcie ogniem. Dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie o to chodziło. Oni teraz wyleźli ze swojego gniazda. Pięknie, pięknie. Właśnie o to chodziło. Nie, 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 nie. Wracaj, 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 wracaj. To jest za duża przestrzeń, a ja już słyszałem klapy od czołgu drugiego, bo doskonale pamiętam, że tutaj były dwa czołgi. Na szczęście on za daleko nie wyjechał, więc my tutaj sobie będziemy go punktować po kolei, powolutku, pomalutku. Aj, chyba w płot trafiłem, dobra.
Pięknie, prosto w wieżyczkę. Włączenie między wieżyczką a kadłubem. Ciach, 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 ciach. On już się tutaj kopci to solidnie, pięknie. Właśnie o to chodziło. Teraz wy, panowie, ustawcie się pod tym płotem.
Corian! Go over there! Red! Stay low and go!
Ja niestety jestem cały na czerwono, a to tylko może oznaczać, że każda kolejna próba szarży może się skończyć oczywiście moim e, zgonem.
He's down! Unload on him!
Dalej pokryjcie ich tutaj.
Here we go!
Looks like we got them all.
Jawohl! Sofort! Fire!
Okej. A z magazynu muszę kogoś... O rany, co jest grane? Chłopaki, ukryjcie się. Rany.
Red! Set up there! You heard him, let's move! I'm on it!
I don't see any more.
O, okej, patrzcie. Mamy tutaj Lageta i tego naszego dowódcę. Ale tutaj coś nie mogę przejść. Czemu? Dobra, chyba przeszedłem. S T G czterdzieści cztery. Tak jest. Dobrze pamiętałem, że ta broń pojawia się pod koniec gry. No bo jak doskonale wiemy... O kurczę. Jak doskonale wiemy, gra nam już kończy się tak naprawdę. Zostało dosłownie parę misji do rozegrania. O rany, jeszcze karabiny maszynowe. Oni się tu chyba tutaj e, zawiesili, ale dobra, na razie się tym nie przejmujemy. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, zaraz padnę. Ale może się uda.
Den treffe ich nicht, Herr Feldwebel.
Granate! Das klappt nicht, Herr Feldwebel!
No, trudno. Ojejku, e, pewnie. Wyleczenie i wczytanie, jak najbardziej. Swój skład i oraz siebie. To da mi większe szanse na to, żeby tę misję przejść już w jednym kawałku do końca. No i teraz tak, skupmy się.
Corian! Red! Hit him hard!
I killed him! No more targets! Red! Move fast!
Tutaj dalej jakaś niewidzialna ściana jest, słuchajcie. Normalnie się tego... O, trzeba przeskoczyć. Um, nie wiem, co to... Może jakiś e, bug, jeśli chodzi o właśnie Brothers in Arms Road to Hill thirty. Ale ja nie pamiętam czegoś takiego e, wcześniej, kiedy ogrywałem, więc e, nie wiem, czy to jest po prostu e, z tego powodu, że ogrywamy to na nowszym systemie, na zdecydowanie nowszych bebechach, aniżeli w momencie, kiedy ta gra została wyprodukowana. Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na dalsze postępy w grze tak naprawdę, że później nie będzie się to powtarzało. Jakiś czas temu ogrywałem właśnie jakiś starszy tytuł także, ale gdzieś tam prywatnie. Um, I miałem taką właśnie rzecz, że po prostu nie mogłem dalej gry przejść, gdyż gra się po prostu crashowała w danym miejscu i widziałem tylko po prostu w internecie, że jeżeli chciałbym tą grę przejść, to musiałbym się cofnąć na Windows siedem. Nie wiedzieć dlaczego. Natomiast na Windowsie jedenaście niestety nie ma możliwości, żeby przejść ten tytuł. Dobra, pokryjcie, słuchajcie, te dwa karabiny maszynowe. Ja sobie tutaj oflankuję ich. O, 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 dobra, dobra. Ale ten S T G czterdzieści cztery naprawdę robi robotę. Okej, tutaj tych mamy załatwionych. Gniazdo jedno, kar-, gniazdo karabinu. Aha, dobra, tutaj jeszcze są. I tak słyszałem właśnie przed chwilą na słuchawce, że gdzieś po lewej stronie mm, ode mnie może być przeciwnik. No kurczę, no. Niecelowanie przez przyrządy w tej grze to po prostu marnotrawienie. O właśnie, dobrze myślałem. Marnotrawienie amunicji. A jak ja mam tutaj wskoczyć do niego?
A może mu granat, słuchajcie, podrzućmy. Niech przestanie już naprawdę z tej e, szpileczki strzelać do nas. I w końcu się cisza zrobiła, słuchajcie. Ten dźwięk po prostu um, wywoływał we mnie to, że aż mi się w głowie wbijał. Są takie um, pneumatyczne gwoździarki, jak to się nazywa, w, Ameryk- w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych bardzo popularne, zresztą tam można powiedzieć, że oni domy to tylko z drewna na szybko stawiają. Chociaż może to już jest stereotyp, bo szczerze powiedziawszy nie wiem. Przypomina mi się po prostu ten program. Pamiętacie, taki jeden znany gość wraz z całą ekipą i w sumie całą społecznością lokalną um, burzyli stare domy i stawiali nowe. I one wszystkie z drewna, takie pięknie wyglądające, a później jedna wielka afera z tego była. No ale zawsze mnie to dziwiło, że tak naprawdę oni deski łączą ze sobą właśnie przy tej pneumatyczne, pneumatycznej gwoździarce. Napiszcie w komentarzu, jak to się fachowo nazywa. A my się musimy spotkać z Makiem, by zakończyć misję, więc raczej jakoś specjalnie tutaj trudno nie było, jedynie te dwa czołgi. Dobra, chłopaki tutaj już nie są pod naszymi rozkazami, więc my możemy sobie elegancko przejść. Ten jak zwykle z tyłu. Aha. No i co? Jestem. Co jest grane? Kurczę, on nie może przejść przez tą niewidzialną ścianę. O rany. Może go popchnę. No nic, no stoi jakby był zamurowany. No słuchajcie, muszę się dowiedzieć, o co tu chodzi i po prostu zrobimy sobie tutaj takie cięcie.
I suppose we're making progress. The feeling of victory is being ebbed away by the faces of Musa, Garnett, Allen, DeSola, Rivas, and George. Is this it? Did we really take Carentan? Part of me just wishes the Germans would attack, just so I can get these thoughts out of my head. My dad used to tell me that it was the quiet times after combat that scared him the most. Now I understand what he meant.
We don't know where it's going to come from, or if it's going to come at all.
Which is why I say we break out the champagne.
Where do you think we're gonna get champagne, Obi? Leggett lobbed a grenade into the only place in town with liquor.
We'll get him when this is over.
Obi! Where the hell did that come from?
Far away! He was hit before we heard the shot!
Corian and McCreary are still in the street! Sanovich, let's go!
The Krauts are counterattacking! We've got to hold this position! Baker, pick off as many of them as you can!
No i nasz amerykański Polak oberwał. Kurczę, szkoda, słuchajcie. Masakra, słuchajcie. Dobra, musimy teraz odeprzeć atak. Um, szybko dokończając wątek um, poprzedniej misji, musiałem niestety, ale skorzystać z takiego, powiedzmy, że ala protipa i mm, zalogować się na koncie, które już jest jakby w grze, w której mamy wszystkie misje, od, misje odblokowane i to na y, złotym na poziomie, ze złotym medalem. Niestety, ale u mnie wszelkie próby rozwiązania tego y, tak naprawdę y, błędu w grze spełzły na niczym. Niestety, ale nic nie pomagało. Jedni pisali, że to jest kwestia właśnie synchronizacji klatek względem odświeżania monitora, ale ja zawsze V-Synca mam włączonego, więc naprawdę nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło i mm, musiałem skorzystać z, po prostu z takiej trochę cheatowej pomocy, ponieważ inaczej bym dalej tej misji nie przepchnął.
We got Krauts!
Nie wszystkim się to oczywiście zdarza, natomiast ja mam wersję Steam, więc pytanie, jakby to wyglądało z wersją na płycie, ale ja miałem, słuchajcie, wersję na płycie i Brothers in Arms na Windows dziesięć oraz jedenaście po prostu ruszyć nie chciał. A może by y, dał radę, tylko trzeba by było posłużyć się czymś takim jak y, No C D Fix, czyli na stare krakiem. Ale mniejsza już z tym, słuchajcie, skupmy się na zadaniu. A teraz tak, szturmują tutaj kościół w miejscowości Carentan wrogie siły. Na szczęście my mamy, słuchajcie, ten karabin snajperski, jaki on jest precyzyjny, to aż sama przyjemność tutaj mm, posługiwać się nim.
I killed one!
No i to jest właśnie to, <laughs> słuchajcie, to jest właśnie gra. Inne wszystkie pukawki, no to możesz strzelać, strzelać, zresztą sami widzieliście chyba w poprzednim odcinku, jak stanąłem dosłownie dwa metry od przeciwnika i niestety nie mogłem w niego trafić z Thompsona.
Acknowledge! How Many? Over! Shit! Two tanks in the area! We gotta go, Sarge!
Tanks? The Krauts must want this town back bad. Baker, get down to the lower level.
Okej, zejdźmy rzeczywiście sobie na dolne piętro, bo widzę, że tutaj jeden z naszych obrywa. Ciekawe, gdzie jest reszta naszego składu. Hardstock także obrywa. Szybciej, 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 szybciej. Wieża kościelna, słuchajcie, to już mieliśmy też taki motyw w Brothers in Arms e, Hell's Highway. No ale Hell's Highway, Road to Hill thirty, ale przed nami tak naprawdę Earned in Blood, więc aż się nie mogę, słuchajcie, doczekać, kiedy pierwszy odcinek pojawi się na kanale, ponieważ wiem, że tamta część jest z większą epickością zrobiona. Ale zanim do tego dojdzie oczywiście, to najpierw poradźmy sobie, kurczę, z tymi przeciwnikami. Chłopaki,
He's down!
mógłbym sobie strzelać z M jeden Garanda naprawdę tutaj. Corion także jest już ranny. Pięknie, pięknie, pięknie. Zobaczcie, jak oni jak takie jakieś mrówki tutaj dosłownie wybiegają. Na szczęście tylko po dwóch i to na trzech stanowiskach. A my mamy tutaj doskonały widok z tego balkonu, jakkolwiek można tak nazwać, że to jest balkon w przypadku takiej budowli. Oczywiście, jeżeli ktoś z was wie, jak to, jak ta część takiego kościoła się nazywa, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Ja tylko pamiętam, że gdzieś tam kościół wewnątrz składa się z trzech naw głównej, lewej, prawej oraz ołtarza. No i oczywiście wieży. Natomiast jeśli chodzi o taką głębszą wiedzę na temat architektury, to absolutnie nie mam tutaj zielonego pojęcia, ponieważ zwyczajnie się tym nigdy nie interesowałem. No i co? Mamy cichutko.
Another down!
Okej, chłopaki idą na inne pozycje, więc my też pewnie będziemy musieli ją zmienić. Dobra, mamy czołg, kurczę. No i gdzie ja mam iść?
Where'd O'Bryski leave that goddamn bazooka?
It's on the north side of the church!
Then let's get the hell over there!
Okej, musimy przejść przez te drzwi, ale tutaj są niemiaszki. O rany. To nie było zbytnio mądre, no ale dobra. Bazuka. Ciach. Kurczę, ale on we mnie tutaj ładuje.
Ale bazuka jest zdecydowanie lepsza aniżeli Panzerfaust, naprawdę. Tu z tego co pamiętam, to jeszcze jeden czołg na pewno wyjedzie. I słychać zresztą przecież, jak wali tutaj coś w naszą stronę. O, jest, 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 jest. Chodź tu, gagatku. Ja sobie uzupełnię tylko amunicję. O rany, słuchajcie, o rany. Trafił mnie. Ejejku, dobra, jeszcze raz. Ale im bliżej końca, słuchajcie, to naprawdę gra jest coraz bardziej wymagająca. Najbardziej obawiam się właśnie tego końcowego etap, etapu, którego tak naprawdę mm, taką retrospekcję, w sumie to nie była retrospekcja, tylko pokazanie, co się działo na samym końcu tej przygody. Um, o! Czołg oberwał. Um, to to, co się będzie działo rzeczywiście na tym przysłowiowym, znaczy przysłowiowym, tytułowym, przepraszam, e, wzgórzu trzydziestym. I tam pamiętam, że trochę się mordowałem. Tylko że ja kiedyś oczywiście dla przyjemności przechodziłem sobie Brothers in Arms na poziomie trudnym, nieautentycznym, żeby nie było, ponieważ na poziomie autentycznym to tak naprawdę jedna kulka i nas nie ma. Na trudnym to jeszcze o rany. Na trudnym to jeszcze mamy jakieś szanse. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, oberwał. Uzupełnijmy sobie amunicję. Jeszcze jeden gdzieś jest. O właśnie, tam od przodu jedzie. Na szczęście, zanim on tutaj dojedzie, my możemy go już naprawdę tutaj e, ładnie pokiereszować. Chyba dostał. Tak jest, cel wypełniony. Pięknie. No i mamy cutscenkę. Cutscenka oczywiście jest końcowa, więc to będzie oznaczało, że ta misja także dobiega końca. A także nasz odcinek, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobał. Um, kontynuacja oczywiście gdzieś w przeciągu dwóch dni. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Cześć!